Nazywam się Zdzisław Kędzierawski i moja historia z żywieniem optymalnym jest bardzo, bardzo daleka, już 17 lat. W 2001 roku byłem szkolony przez doktora Kwaśniewskiego. Może szkolony to przez jego wydawnictwa i tak dalej, ale osobiście przekazał mi filozofię, o co mu chodziło w tej wiedzy i ja tą filozofię zrozumiałem. Jak zrozumiałem to, o co tu chodzi, podjąłem się takiego zadania być bardzo dobry w tej wiedzy i mam umiejętność jej przekazywania innym. Moje zainteresowanie wzbudziło dookoła ciekawość i mam parę, parę tysięcy ludzi, którzy skorzystali z wiedzy doktora Kwaśniewskiego poprzez mój przekaz. Ten przekaz polega na tym, żeby jednak danego człowieka zrozumieć, co on ten w życiu ma, jakie kłopoty, jakie dolegliwości, z czego one się wzięły, jak im zapobiegać. I taka wiedza doktora Kwaśniewskiego jest. Umiejętność zastosowania tej wiedzy polega na tej współpracy danego człowieka z osobą, która to przekazuje. To się tu na tej sali, bo też mam takie, bardzo miło nam to wychodzi. Rozumiemy, o co chodzi, wiemy, jak to zastosować, czego oczekujemy po zastosowaniu tego. No i to takim wstępem. Proszę Państwa, żywienie optymalne zastosowane ileś, ileś lat temu przez doktora Kwaśniewskiego jest arcydziełem ludzkości i tak jak wyszło z tego bardzo dobrze, że taka wiedza się pokazała, tak wyszło bardzo źle, że ona nie jest stosowana na ogólnym, szerokim froncie. Są siły zainteresowane, żeby temu przeciwdziałać, bo komuś to zależy, żeby społeczeństwo było chore, żeby społeczeństwo było spolegliwe, słuchało tych, co do nich mówią, a nie słuchało prawdy, jaka w tej wiedzy doktora Kwaśniewskiego jest. Ja miałem przyjemność przez 10 lat, miałem taki międzynarodowy dyżur telefoniczny, zawsze we wtorki, od godziny 19 do 22 i ludzie, bo optymalnych, proszę Państwa, jest bardzo dużo i na całym świecie. Dosłownie w wszystkich państwach są jakaś grupa optymalnych i oni tam oczekiwali od tego dyżurującego prawdziwych takich wskazań, żeby im pomóc w zdrowiu. Oni przekazywali, co jedzą, jak się czują, czego nie jedzą. I moim zadaniem było, żeby im wskazać właściwy kierunek. Właściwy, nie że mają jeść to i to, to, tylko znowu przekazywałem tę filozofię doktora Kwaśniewskiego właśnie tym ludziom. Wynikało z tego, że oni mieli zrozumieć, że zastosowane przez doktora Kwaśniewskiego proporcje polegające na tym, że każdy człowiek indywidualnie musi mieć dla siebie właśnie ile ma zjadać białka, ile tłuszczu i węglowodany. Także taki jeden jadłospis dla wszystkich to jest no, niewskazane. Każdy musi mieć indywidualną rozmowę z fachowcem i doczekałem się jakby międzynarodowej sławy. To mi jest bardzo miło, aczkolwiek rzadko kiedy o tym mówię i się chwalę, ale w tej chwili jest jakby lekki wzrost zainteresowania żywieniem optymalnym. Jak mówiłem, Kwaśniewski ze mną miał kontakt w 2001 roku, to od tego czasu do ósmego roku był bardzo duży boom. Meldowali się ludzie, którzy już określaliśmy na parę milionów optymalnych w tym czasie. Jakieś siły, coś się zaczęło dziać, psuć i był znaczny, znaczny upadek. Ludzie, którzy tym się zajmowali, byli zniechęceni i tak dalej, ale powstał teraz nowy duch, <laughs> złoty stok rusza mocno i to jest, proszę Państwa, zestaw ludzi z całej Polski. Od Gdyni do Krakowa, poprzez, poprzez, poprzez. Także ja tu jestem między innymi na to, żeby tym ludziom też serdecznie zawsze dopomóc, z nimi się razem łączyć. I ta dzisiaj tutaj, te spotkanie ma w Polsce zapoczątkować rzeczywiście tego ducha. Jeszcze jak Państwo będziecie nas pokazywać, gdzie się da, a dobrze by to było, zwycięstwo mamy w kieszeni.
Ze mną jest pan Zdzisław Kędzierawski, który jest założycielem Instytutu Zdrowego Odżywiania w Poznaniu. Witam pana bardzo serdecznie, panie Zdzisławie.
No, witam, witam również serdecznie.
Proszę mi przybliżyć, jak długo stosuje pan dietę optymalną i jak to się zaczęło, że zainteresował się pan tym tematem.
Z uwagi na zły stan zdrowia zainteresowałem się w czasopiśmie Dziennik Zachodni i szukałem tego Dziennika Zachodniego w Poznaniu. Wszedłem do takiej Gdzie się zajmowali medycyną. Konkretnie to była na takim wspólnym deptaku w Poznaniu eleganckim księgarnia medyczna. Mówię, jeżeli coś takiego jest, to oni tam będą mieli. I oparłem się o jedną książkę i się pytam tej pani, gdzie bym mógł znaleźć dziennik zachodni, bo tam jest o diecie optymalnej. A ona takim rozbawieniem, śmiechem podeszła do mnie, wzięła mnie za rękę. Ja położyłem tą rękę na książce Żywienie optymalne doktora Kwaśniewskiego. To był jakby cud. Ktoś mnie do tego przeznaczenie, tak, nazwijmy to przeznaczenie.
Przeznaczenie. Jak dawno to było?
To było w 99 roku. To już teraz będzie 17 lat.
Blisko 20 lat.
Tak. Pan doktor, pan redaktor się pyta, jak zacząć, jak ja zacząłem, tak.
No właśnie. Tak, tak.
Zacząłem od przeczytania tej książki. Ta książka w bardzo precyzyjny sposób mówi, na czym to polega, sens, filozofię tego, jak ewentualnie stosować. Dlatego mówię ewentualnie, że ja osobiście z mojej praktyki wynika, że po przeczytaniu tej książki jest za mała wiedza, żeby w to od razu wejść. I ci, co Państwo tu opowiadają i tak dalej, powiem szczerze, ta książka jest dla fachowców. Jeżeli taki człowiek z marszu zawsze popełnia błędy i te błędy nieraz zrażają ludzi i odchodzą do tego. Także ta książka jest zbawieniem, a równocześnie jest jakby wprowadzeniem drogi do doradców, do takich ośrodków, gdzie tam można dopiero osiągnąć właściwą wiedzę.
Przyswoić to.
Także polecam właśnie mieć kontakt z osobą, która już w pełni doświadczona przeanalizuje stan zdrowia danego człowieka i przekaże do jakiegoś ośrodka, da nowe życie. O.
Panie Zdzisławie, kim jest doktor Kwaśniewski? Na czym polega ta dieta? Ktoś, kto nigdy nie słyszał o czymś takim. Na czym polega żywienie tą dietą?
Żywienie tą dietą, jak tu pan ładnie nazwał, polega na rozumnym ustawieniu w stosunku do każdego osoby, do jego chorób, do jego jakby umiejętności rozumowania, który jest prosty dla tego człowieka. Ustalamy, ile ten człowiek ma zjadać białka, tłuszczu i węglowodanów. Doktor Kwaśniewski wynalazł czy odnalazł w przyrodzie ten wzór 1, 2,5, 3,5, 0,5, 0,8. I według tego ustawiamy każdemu pojedynczemu człowiekowi pierwszy zarys tego, ustawienie do jakiegoś momentu, no później trochę dalej.
Jeżeli taki pacjent nam będzie przez miesiąc bardzo zachwycony tym, poczuje się dobrze i tak dalej, to w ten czas go wprowadzamy dalej, dalej, aż do takiego momentu, że on zrozumie, jak ma dalej w życiu sobie postępować. Polega to na tym, że takie ustawienie wyleczy go prawie ze wszystkich chorób, wspomoże leczenie i temu człowiekowi da, tak jak to mówili, nowe, nowe życie. Mamy uwzględnione, doktor Kwaśniewski uwzględnił, jakie jest najlepsze białko, jakie tłuszcze, jakie węglowodany, jakie relacje, jakie choroby wymagają zwiększenia tego, zmniejszenia tego. To my już jesteśmy tu specjalistami, bo my tą filozofię doktora Kwaśniewskiego zrozumieliśmy, a zrozumienie tego to nie wszystkim to wychodzi.
Czy przechodząc na taki rodzaj diety, czy możemy spodziewać się tego, że nasz organizm zareaguje w jakiś sposób? Czy zupełnie jest to tylko postępujące na przykład odchudzenie? Czy są jakieś skutki uboczne tej diety?
Skutki uboczne są diety takie, że jak ktoś źle zacznie, to szybko się z tego wycofa. Jednak fachowość od samego początku jest meritum tej sprawy. Polega to również na tym, że dany człowiek, szczerze mówiąc nam, na co choruje, żeby nie przeinaczał swojej choroby, to my dopiero na tej podstawie jesteśmy ustalić, dlaczego on na tą chorobę zachorował, bo my o tym wiemy. Doktor Kwaśniewski nam podał przykłady, że jak ma się to, to dlatego, że on tak i tak, czy korytkowo, czy jakoś inaczej, to my do tego od razu wiemy, jak temu zapobiegać.
Czyli można powiedzieć, że każda choroba ma swoje ewidentne źródło,
Tak. Ma każda choroba, a jedna choroba pociąga za sobą następne, następne. Jeden organ nieprawidłowo funkcjonuje, rozdziela się na całe organy.
które prowadzą do śmierci. Ostatecznie. Jak zobaczymy, jak widzimy zresztą w świadectwie osób, które tutaj są obecne, jest dużo osób starszych, którzy przepełnieni są witalnością. Czy to też jest właśnie związane z tego typu odżywianiem?
Tak. Proszę pana, panie redaktorze, osoba, która zaczyna żywienie, jest jakiś dłuższy czas, zatrzymuje się i czas, a nawet się cofa. Mam taką jedną, która po tygodniu, po dwóch z Zurichu do mnie dzwoni, mówi, jaka ja się ładna robię. Wszystko się gładziło <laughs> tak ładnie i tak dalej. Także każda choroba od razu odczuwa pożytek z tego.
I to jest przecudowne, ta telefoniczny odbiór. Jezus, jak ja się cieszę, bo to działa. Panie, to działa. No mówię, o to chodzi. A taki przykład podam. Tu moja uzdrowiona osoba z Niemiec powiedziała, doktorze Kwaśniewski, to jest fenomenalne.
Tak.
Ona schudła 37 kilogramów, miała ogromne choroby, dużo, dużo chorób i ona tutaj wyglądała tak, a na końcu to jest dama piękna, elegancka.
Czyli to jest wywiad udzielony tutaj na...
Do miesięcznika Optymalnie, bo my mamy taki optymalny miesięcznik, który nam co miesiąc jakieś tam nasze wywiady, czy poszukujemy różnych sposobów, żeby zagospodarować te czasopismo. Ludzie się wypowiadają, mówimy o skutkach, jakie złe i tak dalej. To jest nasze takie źródło jakby wiedzy, życia naszego.
Pana centrum mieści się w Poznaniu, przy jakiej ulicy?
To jest centrum na moim adresie 23 lutego 2, mieszkanie 9. To działa od 5 lat. Dlaczego ja to założyłem? Bo jestem odpowiedzialny za słowa, jeżeli komuś coś przekazuję, jeżeli wchodzę do jakichś państwowych czy innych, czy mam profesorów, lekarzy, jak ja się przedstawiam, że ja jestem założycielem Instytutu Zdrowego Odżywiania, to proszę, z honorami jestem przyjęty. A jak mówię, że ja mam optymalni, że jestem tego, no to delikatnie mnie spławiają.
No ale dlaczego jest taka reakcja?
No jednak jakieś są, nie wiem jak to powiedzieć, ale ktoś nad tym czuwa, żeby to się nie rozwijało. My jesteśmy dzielnymi ludźmi, którzy jednak chcemy przełamać to. Robimy to, robimy.
<clears throat> Tylko właśnie, czy to nie jest tak, że spożywanie tych tłustych pokarmów jednak powoduje, że w naszym organizmie następuje produkcja tych ubocznych, nie wiem, cholesterolu, prowadzących do miażdżycy na przykład, a w przyszłości do udaru?
Nie.
Czy w grupie osób optymalnych nie ma osób, które umierają na przykład na udar?
Tak.
Nie ma.
Jest, są.
Są.
Źle. Oni to zrozumieli, sami jakoś wykombinowali, bo my mamy te żółtka, najlepsze białko, to oni przesadzili z tym białkiem. Nadmiar białka jest bardzo, bardzo szkodliwy.
To gdzie znaleźć tu granicę, że to robię dobrze, a to robię źle?
A to my mamy. To my mamy coś takiego, że my każdemu pojedynczo ustalamy proporcje ile dla niego to jest i podajemy pokarmy, wliczając ile jest białka, tłuszczu, węglowodanów i jeżeli on się stosuje do tego, to jest zdrowy, ale jak on to lekceważy, to jest kłopot.
Czy nie jest to trochę niebezpieczna dieta w takim razie?
I to jest niebezpieczne dla tych, którzy jeszcze tego rozumu nie ma.
Bo można trochę przeholować.
Przeholować, tak.